To weź mi to włącz, bo nie widzę.
Hej.
Ciekawe, czy kapturku będzie. Raczej nie. Uuu, obdrapane ściany tylko w środku.
O, niedobrze.
No i czyjeś pranie.
Oj.
Fuck. Trochę lipa.
Może od początku parter najpierw, co?
Co? O kurwa, sześćdziesiątlecie rewolucji.
Powiem się, że za dużo może nie być.
Nie daj
Idę.
Trochę gruzu.
Formalitu.
Więcej gruzu. A to co?
Nie wiem, co to jest, nie? Fajne takie podejście.
Takie ala schódki. Może to był ołtarzyk?
No. O kurwa, tu nie ma dachu, jest zawalone piętro całe.
Tak?
No. Strop ze słomy, klasycznie, kurwa.
No, okienko ładne.
Pięknie ładne. To jakaś starsza część jest taka.
Zakaz wstępu, idziemy? O.
No nie, nie wolno.
Tu też. O kurde, ale zawalone jest.
U.
Kamień.
Chipsiczku.
Co tu jest?
Chipsiczku. No, strągusie najlepsze.
Mm. Nie już się nagrywa.
<laughs> To się kameruje, a ty jak babcio się zachowujesz i w kadr mi włazisz.
Ciekawe.
<laughs>
No. Czyli zwariowany. Co jest za zakazem?
Jak myślisz, do czego były te stopnie tutaj?
O, tu masz okno po prostu.
No to jeszcze właśnie zastanawiałem nad tym.
To już ludzie mieszkają.
To nietypowe rozwiązanie.
Nie, jeszcze.
Żeby ktoś mógł sobie podejść i obserwować?
To jest drzwi zrobili?
Albo leżeć i obserwować?
Gdzie?
Co?
<laughs> Tak było napisane.
Ojej, oj.
Wow, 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 wow.
Dół? Dziura, dziura.
Ale patrz, na przykład jak ten był dobudowany, już się zmieniała koncepcja i na przykład tutaj zamurowane.
Schody wygląda. Piwniczanka.
Bo to chyba nie wychodzi na zewnątrz. Nie, dobrze, to wychodzi
Schody chyba były
To na zewnątrz
na zewnątrz.
drewniane.
wychodziło.
Tylko to mogło być po prostu, wiesz, zamurowane w sensie takie wyjście.
Weź daj mi rękę, postukam je.
To się zgadzało.
Wow, no, ja chyba nie.
Całe się trzęsą.
Ja chyba nie.
O.
Chociaż kurwa jest.
Zawołaj Pawcia. <laughs>
No.
Może pójdzie. Pawcio, piwnica! <laughs>
O. No fajnie.
Może bliżej.
O, pstryczek elektryczek jak u mnie na wsi. Tam.
O! Jest piwnica.
To, co lubisz.
Tam masz schody.
No, no, miłe.
To będzie ciekawe. Oj.
Aluminiowa i stalowa, i tak zajebali.
Wypadł mi z kadru!
Komnata tajemnic została otwarta.
No.
Teraz ty, Czapski, wypadł z kadru!
Najgorzej. Tu schody, tu korytarz.
Trochę się przyfajczyło.
A.
Uuu. Uuu. O Jezu. Heh.
Ciekawie.
Przyjemną. Troszkę się zawaliło.
No.
Tu też jest trochę ugięte.
Tam jest dziura. A tam nie, po lewej nie ma podłogi w ogóle. Posuń się Pawciu, bo jest skok. Ja ufam betonowi tutaj.
Ładnie, ładnie.
U.
O kurwa, co to jest?
To jest coś?
Nie wiem.
No, klatka schodowa do wieży.
Tu elegancka wejówka.
Ojej.
Ojej.
Co tu się odjebało?
Panie.
O, tu były schodki nawet.
No. Patrząc w górę, nie? Ale to jest... Chociaż nie, to nie wygląda na wieżę, ale klatka schodowa była.
Hmm.
No to jest częściowo ogarnięte, a częściowo nie. Dobra. Tutaj jeszcze Okej, to strzelił. Pan musiał.
O, maseczka.
No, taka do wytrzepania i... Jeść. Rozpiawy.
Uuu.
Uwaga na brak
Czegokolwiek?
czegokolwiek.
Co znalazłaś?
A taką fajną deskę trzęsącą się można na niej postać.
O, fajnie.
No i tak.
Jaki ładny dach. Jeszcze z folijką.
Jestem ciekaw, czy ktoś robił ten pałacyk, czy go odrestaurowywał.
No,
Jest oczywiście super nowy.
najważniejsze dach.
Ja myślę, że dach bez ściany jest chuja warty. Ty. Halo.
To się kameruje, sorry.
Jeszcze jest piętro niby, ale nie widzę schodów.
Co?
Jeszcze jedno piętro jest wyżej.
To tu były schody.
No.
Jest po nich ślad. Z tej ala wieży.
Kurde, musimy kupić taką linę z harpunem. Wiesz, o co chodzi. Mm. Mam trochę lęk wysokości.
<laughs> To jak ty chcesz do Energylandii jechać?
Czemu każdy robi zdjęcie puszce?
<laughs> Bo robię artystyczne zdjęcia.
Ja i na chodzę puszkę. I na forum puszkarzy. Pójdę taka puszka.
Byliśmy w takiej Co to było? Fabryka płyt pilśniowych i tam było mnóstwo tych takich, y, tych plastikowych na butelki, tych skrzynek.
No. Skrzynek, no co ty?
No całe piwnice wyższe od nas skrzynek. No było ich, no nie wiem, tysiące chyba, nawet nie setki, chyba były tysiące.
Pieniądze. Mhm.
No olbrzymie piwnice pełne skrzynek.
Kilka chyba z piątaka nas nie skupił.
I one były chyba z butelkami, z tego co kojarzę, że nie były puste. Więc właśnie tak rozkminiałam, jakby to jeść. <laughs>
Oni robili napoje z tych płyt pilśniowych, namaczali je, potem wyciskali i kartonianka była.
Jak to się wyłącza? No chyba już wszystko obejrzałam.
Niech pomyślę.
Tym?